Dzisiaj mokro, szaro, niemiło, buro i ponuro. Więc postanowiłem napalić pod kuchnią, a za chwilę coś na tej kuchni się znajdzie. Bułka i wieprzowa, solidna, targowa kiełbasa. Się człowiek zagapi i jest lipa. No cóż, idę po drugą bułkę. Bułka numer dwa. Kiełbaska powoli skwierczy, a bułka? Wow, chrupie. Jeszcze chwilka i zdejmuję, żeby nie przedobrzyć. Trochę sosu czosnkowego do środka. Na to trochę odświeżenia pekinki. Kiełbaska uważam, że już jest w sam raz. Jest na pewno w środku soczysta. Nie chcę, żeby ją przeciągnąć, żeby była sucha, wiórowata.
Jest ten aromat tego drewna palonego, tego żaru pod spodem. Uwielbiam takie improwizacje. Wow. Zobaczcie. Wow. Musnąć odrobinie musztardy. Tak tylko dla smaku. Trochę keczupu. Wow, zobaczcie. Prawie jak z niebieskiej nyski. Tylko tutaj oczywiście inna technologia wykonania tego wszystkiego. Nad tym żarem, nad tym paleniskiem. Zobaczymy, czy przełoży się to na smak. Próbuję. Mm. Wow. Chrupkość tej bułki w zestawieniu z tymi prostymi sosami jest fenomenalna. Taka prosta rzecz. Mm. Nieziemski. Jeszcze raz podkreślę, uwielbiam takie improwizacje, takie banały. Mm. Ta kuchnia, ten ogień, ten żar, ta olcha nadała zupełnie innego smaku, innego wymiaru tej kiełbasie z bułką. Mm. Fenomenalna. Prosty, wiejski lunch. Uwielbiam. Mm. Żegnam się z wami, mając buzię pełną tej dobroci. Dzięki. Oglądajcie mój kanał, moje filmy. No tyle. Subskrybujcie, jeżeli możecie. Komentujcie, lajkujcie. Wszystkie chwyty dozwolone. Pozdrawiam was serdecznie. Hej. Mm.